Witam widzów, mamy nowy patchek w końcu. Nie jest to największy patch, ale no cieszmy się z tego, co mamy. Trzy kile są potrzebne, żeby Feat of Strength zrobić ten za F B, ale chyba dalej golda nie daje więcej.
Lightning breath's only getting stronger.
Okej, zmiana, bo chłopy w każdej grze inwidowali, byli spoceni. Ludzie fyfy klikali po, po F B, czyli do, pisali, żeby się poddać.
To Summoner's Rift.
Smolder został na ciekawą zmianę, ale moim zdaniem to jest placebo. Smolder nigdy już nie będzie dobry przez pro play, już wam to teraz mówię.
thirty seconds until minions spawn.
Bo zrobili coś takiego, że Q e, Infinity, ten taki Infinity daje, że kryty więcej robią i to teraz działa na Q, bo Q miało skalowanie z kryta, więc można było to Infinity złożyć, ale ten dodatkowy damage z kryta działał tylko na basicach, z tego co rozumiem.
Flame? <laughs> I was born.
Oj, Timoszku, tańcz lepiej coś. Ja się boję tych rybiorzów na midzie bez skina. Ja mógł coś tu poddymić.
Minions have spawned.
Nie wiem, gdzie ona flashuje. Jakbym miał heala, tam ci pomógł, ale nie mam heala niestety.
First blood.
Go Smolder, go Smolder.
Gdzie jest nasz support, powiedzcie mi? To mnie najbardziej ciekawi. Ja muszę cofnąć, dużo A P straciłem. Co kupić? But chyba. Nie mogę Longsworda kupić. No przynajmniej dowiedzieliśmy, że nie ma te... Ale to boli teraz, Boże, że nic nie kupię za T F B.
Humans are so weird.
Taków tracę, ale trochę dostałem też.
They're all smaller.
Nie wiem, jak ja Smolderem zrobiłem F B tutaj. Smolder tak jest bezużyteczny na tym levelu, on tak dużo ma te cooldowny. <laughs> Wziąłem Greedy runy. Nie wiem, jak to wyszło w ogóle. Znaczy oni tak słabego flasha zrobili i to wyszło. Jakoś ten mówiąc nie mógł sflashować i basicka dołożyć. Niestety Fizz ma na... <laughs> Niestety Fizz E na pierwszym poziomie cooldown. To jest jakieś trzydzieści pewnie. Nie no, mniej, bo chyba z szesnaście, ale... <laughs> Tak zabawne, że nie zrzucił te E i nic nie robił. <laughs> Mają drugi poziom, uciekaj. Oj, oj, oj. O, tylko szybciej flashować. No drugi poziom mają, nic na to nie poradzimy, no.
Do you see anything fun up there?
Dobra, ładne dobijanie, skupienie. I minionków, i Q. I będzie piękność.
Ooh, find 'em.
Nie wziąłem nic na manę, by the way. Wziąłem Axiom Arkanista, bo to chyba wpływa na leczenie zerki z tego Smoldera. Zresztą będę więcej leczyć może, zobaczymy. O, dobre Q pierwsze. Dajcie staki. O, sekundka. Ajdź. trzynaście. No, nie mam, nie mam E jeszcze, to nie mogę tak dystansu skrócić, ale mają tu low, jeśli mam być szczery. Tu jest W rzucić? Ja nie trafiłem. Ty dostała. Ja jak został, dostałem na mordę, nie talent. Dobra, ładnie. O Jezus Maria. Pani Luxano, widziałem to. Ona chyba też tego nie dobiła.
Swoosh!
No nie zabije, nie ma szans. Smolder nie... Chociaż jakbym przeciągnął T, może bym za... Może, może tu był lethal. A to jest fajna linia dla mnie. Jezus, na dwudziestu pięciu staków nie ma i ten zakup pierwszy stack do dupy. Nic nie kupuję ciekawego. To się w ogóle wchodzi w tego? No to wchodzi w to, no to dobra. Wolę dwa longsworda, ale powinienem kupić chyba tą przylepę. A może buta po prostu? Ale będzie się tak do dupy dobijać bez tego A D. Co ja robię? Nie, ja dwa longswordy bym kupił, ale jak nie mam. No to wahałem się i znowu straciłem teraz te czas i staki niepotrzebnie. Dużo straciłem C S-ów na ten wjazd Talona trochę i Lux mi katapultę spierdzieliła.
You can tell me all sorts of stories.
Niech ona nie w ogóle nie dobija tych minionów, tylko...
An ally has been slain.
Just a story.
Mamy trzy, dobra. Ja, yeah, fajny zasięg, co to było? Na tym o,
She's heard
od chłopczyka. Może muszę pamiętać, że A D w ogóle nie mam i to jest to dobijanie minionów to jest tragedia. Ale mogę dodżować. W miarę szybko. Taki szybki but nie jest zły. Na topie to jest dużo lepsze. Jak grać na coś tam do ryja wchodzi. Dobra, są stackersy. Nie, no nie może się w tylu minionach bić. Co robi ta Jinx?
Go away!
You have slain an enemy.
Jeszcze.
Oh, I hope you weren't nice. Then I feel bad.
Nie, nie aktywowała tego.
An ally has been slain.
Nie wiem, czy ma bandaż. Rzucił ten bandaż drugi, czy nie? Mam barierę jeszcze. Wleć pod wieżę, wleć. <laughs> Mogłem się dać trafić, tak nie, żart... nie żartuję, że się mogę dać trafić. A Talon tu przyszedł. Idę, idę, tylko many nie mam. O ja pierdzielę.
An enemy has been slain. Double kill.
Pomóż mi spuszować, jak możesz. Różyczka.
There's so much.
Ale griduję tą barierę, nie powinienem tak robić.
Killing spree.
<laughs> Nie powinienem tak robić. Ale jest stiltowana też, niech że coś przejdzie przed ten turet. Nie, no Talon to zaraz został. Ale to jest złe, no bo się zaś poddadzą szybko. Dajcie mi długą grę, przynajmniej ten Infinity mi dajcie zrobić. Patrzcie, że tak C S-ami przegrywam. To dużo już mówi. Nie, nie, dobrze, Lux to przepycha teraz. No z takim, wiecie, no staki są fajne też z walk, ale... Najlepiej to powiedzmy dobry balans znaleźć tego i tego. Oj, rybiorzu, nie wiem, czy ty masz tyle obrażeń, żeby się przebić przez tą Sejuani na tym aftershocku i na tym pasywce swojej.
I'm gonna teach my new friends All my favorite games, like
No niby mam trzy zero trzy Smolderem, nigdy nie miałem takich statystyk, ale...
collect a bunch of shiny stuff, and
Ciężko się staka, ale teraz A D mam w końcu, to będzie już lepiej. Co? Skillofem mi... No, drugi poziom Q był, ale dalej, co o co chodzi? Nie wiem, pamiętasz jak Smolder wyszedł? Pamiętam, że Shina kupowałeś i one-shotowałeś te miniony z tego. Ja, jeszcze chudziutka, czy dostała? No z tego dostała. Daj mi te miniony tak brzydko ten. Strasznie, mam, to nie jest mało A D, to jest czterdzieści A D prawie, że. Dobra, wezmę staki z dziecka.
Rampage.
Nie wiem, co oni robią. Masz flet, dziecko swoje. Myślałem, że to mumiarz będzie w krzaku i trochę spanikowałem. Piąstkę chce pani Lux, proszę. A, dobra, mam. Nie no, gridujmy po te staki. Nie mam range'a. Ale ona zawróciła. Jezu, ale ona griduje też to. A już milion, już miałem chłopczyka. Idzie mumiarz do tyłu. To jest zwrot pani Lux. Ja mam giga chciał tego Sensivera, będą już takie problemy z maną. Oni dodali mu to, że za dobijanie ma manę, nie? Z Q. A to odnawia full wart? Wartość? Bo już nie pamiętam nawet. Jezu, one-shotowało go to, lol.
Unstoppable.
Ile akcja Markani zadał? czterdzieści dwa obrażeń? No nie wiem, mi się wydaje, że to dzięki temu ten Milio padł. Mogę, może mi się wydawać, ale... Ja bym został, jeszcze mam dwa Q mam. O, zajebiście. Czy nie było to złe, ale... Jakbym wiedział, to bym nie uderzył tych backline'ów, wtedy bym podobił całego ręcz. Różyczka, zacz, weź ją, weź ją, Lux. Ale ty się jest...
Rampage.
Ja nie zostaję po nim. Rampage ma talon.
oh, so fun.
Gdzie on tą Jinx zabił? Co? Podwie... Nawet nie widziałem. Nie, oni to poddadzą. Ja pierdzielę, poprzednią grę my, my tak poddaliśmy Smolderem, przyznam się. No to też było dwadzieścia minut, no. Właśnie to nie jest meta na Smoldera, ludzie... Nie chcą się ludziom grać. No mamy te Feat of Strength, zaraz zrobimy. Mamy jakiegoś Timoszka na topie, ale...
Time I sneak
A to Talon z mida w ogóle, czemu się wydało, że to jest jungler? To, to, jak ten Fizz daje temu Talonowi tak schodzić? Działa mi. Działa mi. Po Sense Riverze będzie fajnie, czyli Sense River Infinity robimy. I? Jest tu mumiarz? Jest tam mumiarz.
your toast.
An enemy has Been slain. Unstoppable.
Nie dobiłem tego, bo jestem ulungiem. Prawie mi to przerwali w ogóle. Ten lot. Tu mogłem umrzeć. Muszę iść przez Ugandę teraz. No ale jak tam Lux pomogła. A nie, zrobi, jest dwanaście dwa, nie, nie, nie. Rakieta leci, ale nie pinguje, może zabije coś. No to jest fajna linia, bo to jest taka, to jest dobra linia Jinx Milio, ale ja nie chcę w nich wchodzić. Ja się, ja się cieszę, że po prostu sobie tutaj gram w grę komputerową i dobijam te minionki. Mogę staczka, czy nie mogę staczka? Nie mogę chyba. Nie maści po mordzie. Gdzie ta R K leczy? sto trzydzieści trzy, nie, no też znerfione chyba było. To nie leczyło dużo więcej jakoś? No, ten Fizz pewnie się Fizzowi się pewnie grać nie chce, potem się stało level jeden.
Dragon does whatever he feels like doing.
Nie, nic nie, nie trafiłem, ale oni też w sumie. No i można podejść, bo ta z Jinx jest turetem. Jeszcze mi ryba rzucił. <laughs> Ta Jinx podeszła, żeby killa ukraść. Ale miała tego, kurde, jakbym wiedział, że ma tego, myślał, że ją mam. <laughs> Czemu on z tą rybą tyle czekał?
Executed.
To jest tak głupie, że... <laughs> Nie no, wyszedł Indan Dave, wyszedł mimo wszystko, ale... Już killa nie dostał, ale asystę ma ze mnie.
Finally!
To mu nerwy pierdzieliłem. O! Tiki, tika, tika, ale Doran Shield też chyba tyka. Więc niestety, no, ten Poison Timoszka nie, nie daje nic. Nie, turet na midzie rozpierdzieli. Nie, no to jest koniec. Talon jakoś... Ale Talon dostał killa? Bo on z bota dostał dużo killi. Ale nie wiem, jaką ma taką przewagę w C S-ach, no ale... No to jest problem Fizza, no nie może wave'a spuszować przecież. Nie może spaniszować tego Talona za to, że schodzi nawet. No znowu tu idzie ryby, już mamy spuszowane. No co ja mam zrobić tym biednym Smolderem, jak nie stakować sobie.
Ally has been slain.
Nie wiem, czy rybiorza tu nie będzie. Nie trafiłem nikogo. Ale nie ma kół teraz milion, powinien wskoczyć moim zdaniem, czy nie? No więcej, nie, nie, nie wiem na co ten Talon czeka, na, do sobie na podanie do stołu czeka chyba.
Miniony i bandażem wleci pewnie.
Getting sleepy?
Ale co to jest za pomoc mi w dobijańsku? O, wkurzył się. I znowu ja cierpię.
You have You have been slain.
A ten talon jest sfeedowany. Nie no, on zrobił jeden v nine. Ludzie mówią, że asasyni są słabi, bo tutaj Eyeball Collector zabrali, okej, są słabi, ale jak się sfidują to dalej, to jest tak popierdzione, jak oni się sfidują. Tym Eyeball Collectorem byli jeszcze bardziej, bo sobie trzydzieści A D z tyłka dostawali.
Will fall soon.
No nie, no to nie wiem, co się stało w tej grze, na mam być szczery. Chciałem do tego Infinity przynajmniej dojść i zobaczyć, ale widzę, że nie jest dane tym Smolderem dojść do tego Infinity, Infinity nawet, bo to jest cholernie drogie.
Okay.
Multiply, but give us a chance. Nawet piętnasta minuta wybije i się poddadzą, bo to nas nie jest tak, że nas odskelują czy coś.
Hey, Mom, what are the fire thingies next to my ears?
Ale mam staki do dupy, no. Mam strasznie słabe staki, ale sperma młyn na tym bocie i dużo więcej dostajecie tych staków, jak sobie ładnie te minionki ustawiacie.
Oh.
Jak teraz na przykład i plus sześć staczków pięknie.
An enemy has been slain.
No, no nie no, spróbuję greedy grać z dziecka jeszcze wezmę.
Killing spree. Your team has destroyed a turret.
Nie, nie. <laughs> Nie wleciałem. O, pierdziele. <laughs> Dobra, staczków dostałem dużo, ale <laughs> nie przeleciałem przez tą stronę w ogóle, ale kupa. No nie ma szans, że go zabiję, jak mam tego chłopczyka za sobą. Ja mam osiemdziesiąt osiem C S-ów, ale to nie jest moja wina. Lux mi farmie i Talon mi farmie. Patrzcie, Lux ma czterdzieści C S-ów, to, to, to doliczcie sobie to do moich.
Has destroyed a turret.
Ale te, oni znerfili T S Smolder, czy on tak szybko opada?
Maybe it's good no one else can understand her.
Nie, tylko cooldown spada i base damage. Nie wiem, wolał T W maxować, mam kometę. I mam dużo A D w miarę wszystko. Nie, no Smolder jest w takim state'cie, że nie jest jakiś superowy moim zdaniem. Ale też giga słaby nie jest, ale no jest dobry w pro playu, ale na solo kolejce jest sytuacyjny.
Legendary.
Nie wiem, na, na midzie mi się go bał brać. O, ona jeszcze się stakuje fajnie teraz. No jest biedny ten rybiusz, no szkoda mi go.
Marino says no more Imperial Dragons.
To jest tak smutne, jak on tam leciał i nie umiał dosięgnąć.
Who broke them all?
Dobra, spróbuję grać greedy po staki. I może coś zrobimy z tej gierki jeszcze. Tylko jak się wywalę, to to traci value całe. No ja ten talent one-shotuje, on ma Hubrisia złożył.
Three.
Ta Lux też ma przecież tak popierdzielone itemy już.
Ugh, flying is hard.
You have slain an enemy.
Może mnie znowu za późno rzuciłem tą erkę. Powinienem flashować też jej erkę.
Your team has destroyed a turret.
Są wszyscy, nie?
Shut down.
Wszyscy tam są cały czas.
Your team has destroyed a turret. Legendary.
Mam na Infinity? A nie, bo nie kupiłem killofa.
I swear, it was like that when I found it.
Oj, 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 panie mumiorzu, trzeba było flashnąć, jak miałeś. Zabili Talona, ej.
Your team has destroyed a turret.
No chciałbym wrócić z tym Infinity.
An enemy has been slain.
Stay on my claws. Mom always said,
O ja pierdzielę, chyba dostałem stack. Dobra, Infinity. Lux, a czy nie zabija mnie ta, zerki? Nie, no nie poddali tego, ale no ciężko im będzie. No w sumie mają kontrę na tego Talona. No nie złoży merców pewnie, bo mu ego nie pozwoli temu Talonowi. Bo mi się wydaje, że jakby tu merce złożył, to ma free wina. Nie wiem, po co ma jakieś jakiekolwiek inne buty. Plus report Fizz. No nie wiem, jakby ten Fizz został w B, to pewnie by ta gierka inaczej wyglądała, ale on niestety piechotą szedł za tą, za tą Sejuani. Strasznie to dziwne było, muszę to na replay zobaczyć. Dawno takiego level jeden nie widziałem dziwnego. Bo ta Sejuani sfleszowała w przeciwną stronę w ogóle od swojego, od swojej mapy, jakby to powiedzieć. No zobaczymy damage Smoldera teraz, no z tego Q. No dalej nie mam staczków.
sky, land, flame,
I Lux niestety zerkowała mida, kurwa. No.
rule 'em all.
To jest pewnie autofile jakaś Lux z O T P z mida i nie umie się powstrzymać. Ale jak masz ten item, to już chyba nie masz tej kary, nie? Za dobijańską. Ja musiał teraz po staki grać, ale nic nie widzę na tej mapie. O! Jak basic włoży się wyleczy? Nie, nie, jak go gonisz Talona, to już przegrywasz właśnie, no.
Has been slain.
<laughs> Hi!
Exhausta wzięła też na Lux. Nie wiem, to może Fizza, no dobra, ale... Jak macie takie dystansowe czempiony, to lepiej heala wziąć moim zdaniem, na bocie jeszcze szczególnie. Może z C D R-ami jest problem w tym buildzie, no ale gram double C D R-y, base C D R-y i te C D R-y z niebieskich i dalej mam problemy z tym C D R-ami. No nie, ja próbuję staki dostać z czegokolwiek już. Czemu ta Jinx się steleportowała? Co to było? Mi się już oczy mylą. Dobra, idę kurczaki zrobić, to jest moje. Nie ma. Tak nie rzuciłem. Nie ma ich po prostu. Różyczkę ze spamu. No staczki chcę, no mam wyjść, mam tu iść i farmić trzy wave'y naraz? Deal or no deal? No co ta Lux odpierdziela? No zostaw te miniony.
See anything fun up there?
Nie ma erki, nie? Czy nie, już może mieć. No nie, muszę sflashować, bo mnie...
An enemy has been slain.
Chyba teraz erki Lux zabrakło, żeby nie musiał flasha marnować. Jezus, dobra, cofnę po prostu.
I hate Aaron.
No teraz jest... Niby zawsze narzekam, że jest mało tych itemów podkryta. Ale nie ma tragedii, bo mogę złożyć Shield Bowa, to mi daje A D. Ten dostał buffa też. Ten Hultaj, ale nie podoba mi się ten, ten, ten atak speed jest niepotrzebny. Ja nie wiem, czy build nie powstanie taki podobny do Corkiego, tylko bez Muramany może. Że będziesz Trinitę robił, bo Trinita mi się wydaje za mocna po prostu. Czyli Sheen jest po prostu za mocny. Prościej by było, gdyby zwrócili po prostu tego Sheen efekt do Essence Reavera. I nikt by nie narzekał moim zdaniem, tylko by się cieszyły Gangplanki, Ezreale by się cieszyły, Smoldery by się cieszyły, Zaje by się cieszyły, Sivir by się cieszyły. Nikt by nie narzekał moim zdaniem.
An enemy has been slain.
O, ten Fizz już ma wypierdzielone. Dobra, Tala, nie cofasz do bazy. Ale jest zły. Daj mi te minionki. O, już nikomu nie chce grać chyba widzę. No, nie ma swojego lasu nawet ten chłop. Nie wiem zabić A F K Jinx. O, ale podkręcił rybiorze. Na pomoc. I to była ukryta ryba, no nie widziałem.
Everything's mine to play with.
Your team has destroyed.
No nie ma, nie, nie będę mieć palenia nawet, no nie wiem. Czemu każda gra ostatnio to jest dwudziestominutówka?
Your team has destroyed.
I na mnie poluje świniarz.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor.
Mam paleńsko. Dobra, ja cofam. Nie kończcie ulungi.
Okay, but you promise we'll be right back.
Your team has destroyed a turret.
Nie, nie chcę się dzisiaj tak ma wyglądać. No nie wiem, kiedy Atakana zrobiliśmy. Tego Atakana też zmienili. No to już, już, już o tym mówiłem, że to jest giga zabawne było. Że w proplayu zawsze był ten ze wskrzeszaniem, a w solo kolejce zawsze był ten. A teraz podobno to zmienili, to inaczej ma wyglądać. A ten talent do tej Jinx dobiegnie. Kliknę ją mumu, już tam w bazie jest. Nie wiem, czemu nie skacze przez ten inhibitory. Dobra, kurczaki biorę w imieniu prawa.
Najgorsze jest to, że te palenie Smoldera jest teraz takim baitem, on nic nie dopalasz, musisz to dobić chłopa. Te palenie to już jest tak skapowane, pamiętam jak to, tak to, tak to fajne było te paleńsko i tak to znerfili.
Oh, I'm so hungry.
A bo mi się kończy ten umieranie, ale teraz, teraz uważajcie, bo to daje więcej golda. To jest chyba daje dwieście golda, jak kogoś zabijecie z tym buffem. Dlatego to jest... Wcześniej ludzie po prostu wchodzili do bazy na przykład, ale to dalej chyba dawało sto golda wtedy. No teraz najlepiej z tym zrobić jeden za jeden, albo spalić jakieś summonery i potem walkę zrobić taką prawdziwą już bez tego buffa. To jest git, ale no dwieście golda to, to już nie jest mało.
Killing spree.
A.
Can't eat them, then why do they gotta smell so good?
Get carried Teemo. Ała.
Your team has destroyed.
Nie wiem. Spróbuję może jeszcze raz, ale nie wiem, nie chcę mi się. Dzisiaj same trzy gry zagrałem i trzy tak samo wyglądają dzisiaj. dwadzieścia minut jest. To już wiem wtedy, że nie jest dzień do nagrywańska.
Your team has destroyed a turret.
A szczerze mówiąc nie bije dużo ten Smolder jakoś więcej. A nie wiem. Był młyn w tej gierce w miarę, no ale nie wiem, czy to wyrzucę. Nie, może jutro może. Kiedy jest weekend? Dzisiaj jest środa? No nagram na zapas, bo